Dzień dobry, witam w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. W dzisiejszym podcaście chciałbym się zająć tematem osoby Ducha Świętego. Chrześcijanie uważają Ducha Świętego za Boga. Bardzo często mówi się, że to trzecia osoba Trójcy Świętej. Ja strasznie nie lubię tego określenia trzecia osoba Trójcy Świętej, bo to tak nieraz po prostu może się wydawać, że jak trzeci, to ten troszeczkę gorszy. Ale on jest, czyli Duch Święty, w pełni Bogiem i należy mu się taki sam, taki sam szacunek i cześć jak, jak pierwszej osobie Ojcu i, i drugiej osobie, czyli Jezusowi Chrystusowi. Niektórzy wiem, że uważają Ducha Świętego za, tak jak już powiedziałem, że, że nie jest Bogiem, ale jest na przykład mocą. I jak powiedziałem, chrześcijanie uważają, że Duch Święty jest osobą. Dzisiaj nie będę przytaczał fragmentów, które potwierdzają to, że Duch Święty jest osobą. Bardziej chciałbym się zwrócić do osób, które mówią o sobie, że są wierzące, które nawet właśnie wierzą, że Duch Święty jest osobą, jest właśnie jedną osobą Trójcy Świętej, aby może pewne rzeczy uświadomić, czy my, którzy mówimy, że Duch Święty jest osobą, na pewno wierzymy w to i przyjmujemy to, że ten Duch jest osobą. Może już teraz tak zagmatwałem, no ale dobrze, po kolei. W Słowie Bożym, w Ewangelii Jana, w czternastym rozdziale i wersetach szesnastym i siedemnastym znajdziemy takie słowa. Ja prosić będę Ojca i da wam innego Pocieszyciela, aby był z wami na wieki. Ducha prawdy, którego świat przyjąć nie może, bo go nie widzi i nie zna. Wy go znacie, bo przebywa wśród was i w was będzie. I tutaj słyszymy, jak Pan Jezus właśnie mówi, że przyjdzie Duch Święty, świat go nie, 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 nie może poznać, ale wy go poznacie. Kiedy też słyszymy jako duch, to prawda mówiąc, jako ludzie, czy tam wierzący, czy niewierzący, wyobrażamy sobie właśnie coś, co, co jest właśnie duchem, co może jest przeźroczyste, co, nie wiem, wygląda jakby było na kogoś założone jakieś narzucone prześcieradło, czy też wyobraźnia nam podpowiada z bajek, na przykład takiego ducha Kacperka, że to coś takiego jest. Widzimy ducha, a niekoniecznie widzimy człowieka, taką postać, która ma ręce, nogi. Ale co stanowi o tym, że ktoś jest osobą? Czy to są kwestie właśnie wyglądu fizycznego, czy też może coś innego?
Kiedy przewrócimy sobie kartkę w naszych Bibliach, kiedy jesteśmy wtedy w Ewangelii Jana, do szesnastego rozdziału, trzynasty, czternasty i piętnasty werset, takie słowa tam znajdziemy. Lecz gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, wprowadzi was we wszelką prawdę, bo nie sam od siebie mówić będzie, lecz cokolwiek usłyszy, mówić będzie i to, co ma przyjść, wam oznajmi. On mnie uwielbi, gdyż z mego weźmie i wam oznajmi. Wszystko, co ma Ojciec, moje jest. Dlatego rzekłem, że z mego weźmie i wam oznajmi. Tutaj mamy taki fragment, gdzie bardzo dużo jest użytych czasowników, określeń, że Duch Święty coś zrobi, tak jak wprowadzi, będzie mówić, usłyszy, oznajmi, uwielbi, weźmie. To są takie cechy, które robi człowiek, które może zrobić osoba. Jak powiedziałem, to czy ktoś jest osobą, to nie koniecznie musi stanowić, że ma ciało, bo przecież mamy ludzi, którzy stracili ręce, nogi, albo i ręce i nogi, a wciąż uważamy je za osoby, które po prostu żyją, może nie funkcjonują tak jak pozostali, ale wciąż żyją i wciąż uważamy je za osoby, więc to, czy ktoś ma ręce, nogi, to wcale nie, nie musi stanowić, czy on jest osobą, czy też nie jest osobą. Natomiast to, że ta osoba oddycha, mówi, czuje, e, słyszy, tak, wypowiada coś, to stanowi to, że jest e, osobą. I dokładnie ten fragment z Ewangelii Jana z szesnastego rozdziału mówi nam, że Duch Święty takie rzeczy będzie robił. Będzie wprowadzał, będzie mówił, będzie słyszał i słyszy. I to stanowi o tym, że On jest osobą i ma osobowość. W innym fragmencie możemy też przeczytać, że Ducha Świętego można zasmucić. Przecież to tylko osoba może się zasmucić, nic innego nie może się zasmucić. Kiedyś podawałem taki przykład, że, że tylko osobę można zasmucić, a na przykład zwierzę nie można zasmucić. Oczywiście tam zwolennicy psów i kotów i innych zwierząt zawsze będą mówić, jak to nie widzieliśmy zasmucone zwierzę, widzieliśmy zasmuconego psa. W tym podcaście nie będę mówił, jak to sprawdzić, czy można psa zasmucić, czy nie. Mam na, na, na YouTubie jest jedno z moich rozważań właśnie pod tytułem Osobowość Ducha Świętego, gdzie tam bardziej to przedstawiam. Zapraszam serdecznie do wysłuchania. Dzisiaj tak pokrótce chciałbym właśnie, abyśmy dowiedzieli się albo zweryfikowali nasze pojęcie Ducha Świętego jako osobę. Powiedzieliśmy już, że osoba wykonuje coś i e, widzi i przebywa i zachowuje się jak e, osoba. I teraz, żeby sobie to uzmysłowić, czy my rzeczywiście odbieramy Ducha Świętego jak e, osobę, musimy zwrócić się do fragmentu z, a właściwie dwóch fragmentów z pierwszego listu świętego Pawła do Koryntian, z trzeciego rozdziału i werset szesnasty siedemnasty. Czy nie wiecie, że świątynią Bożą jesteście i że Duch Boży mieszka w was? Jeśli ktoś niszczy świątynię Bożą, tego zniszczy Bóg, albowiem świątynia Boża jest święta, a wy nią jesteście. I drugi fragment też z pierwszego listu Pawła do Koryntian, z tym razem z szóstego rozdziału i wersety dziewiętnasty i dwudziesty. Bardzo podobne do, do poprzedniego. Ale czy nie wiecie, że ciało wasze jest świątynią Ducha Świętego, który jest w was i którego macie od Boga i że nie należycie też do siebie samych? Drogoście bowiem kupieni. Wysławiajcie tedy Boga w ciele waszym. I tutaj mamy też pokazane, że my jako ludzie jesteśmy mieszkaniem dla Ducha Świętego. Ten Duch Święty będzie mieszkał w nas. Tak jak czytaliśmy wcześniej w Ewangelii Jana, właśnie On przyjdzie do nas i w nas będzie, ponieważ my jesteśmy tak jakby domem dla Ducha Świętego. Jeżeli my jesteśmy domem, to wprowadza się do nas duch, wprowadza się osoba. I czy uzmysławiamy sobie to, że w nas jest inna osoba? <clears throat> Pomyślmy na przykład teraz tak, my jesteśmy domem, wprowadza się ktoś do nas, mieszka w nas. I tak właśnie mówi Słowo Boże. Duch Boży mieszka w was. W innym fragmencie mówi więcej. Wy sami już teraz nie należycie do, do siebie samych. Wy należycie teraz do Boga poprzez to, że Duch Święty w nas mieszka. Co to dla nas oznacza? Jeżeli jesteśmy z osobą Ducha Świętego, z osobą Boga, to Bóg jest z nami cały czas. Pomyślmy sobie na przykładzie tego, że przyjeżdża na przykład do nas teściowa, czy jakiś inny gość. Jeżeli przyjeżdża do naszego domu, wprowadza się na, na jakiś czas, to ta osoba z nami jest. Po prostu my ją widzimy, tak? Przez to, że my ją widzimy, to zazwyczaj nie robimy pewnych rzeczy, które robiliśmy, kiedy tej osoby nie było, na przykład e, teściowej. Po pierwsze, wiadomo, mamy gościa, więc staramy się poświęcić mu czas. Przyjechała osoba w odwiedziny, chcemy pokazać tej osobie okolice, tam gdzie mieszkamy, pobyć razem, spędzamy znacznie więcej czasu.
Na przykład już nie oglądamy telewizji, czy tam nie idziemy do znajomych, ponieważ jesteśmy i zajmujemy się tą osobą i poświęcamy jej czas. Pewnych tych też rzeczy nie robimy, na przykład tam rano, wiadomo, w samej piżamie się może już nie wyjdzie, czy w gadkach nie przeleci, ponieważ no nie wypada, tak? Ktoś jest z nami, ktoś obserwuje i powiedzmy, no nie możemy robić tego wszystkiego, co normalnie robiliśmy, ponieważ z nami przebywa osoba i fizycznie ją widzimy, jest to całkowicie normalne, naturalne. Może lubiliśmy słuchać głośniej muzyki, ale jest to starsza osoba, właśnie mama czy teściowa, która przyjechała, które nie lubią takiej muzyki, no więc na tą chwilę jak najbardziej przestajemy słuchać tej muzyki, ponieważ jest u nas osoba. Ale tą osobę widzimy, doskonale widzimy, ponieważ widzimy ciało. Więc może łatwo nam jest zmienić swoje życie, dlatego że jest jakieś, jakieś ciało, jakaś osoba. Ale czy właśnie w ten sam sposób postrzegamy Ducha Świętego? Co prawda nie widzimy ciała, nie widzimy rąk, nóg, ale czytaliśmy, że to nie ciało decyduje o tym, czy to ktoś jest osobą. Jeżeli Duch Święty zamieszkuje w nas, to przecież On widzi i czuje dokładnie to samo, co my odczuwamy. I tak samo jeżeli nawet wieczorem spędzamy czas, mamy kolację, to ta osoba, ta teściowa zazwyczaj no, je razem z nami. Je to samo, co my na obiad, czy tam na kolację. Jeżeli nawet siądziemy wieczorem, aby pooglądać telewizję, to razem oglądamy dokładnie to samo. I na przykład bardzo lubimy jakieś seriale albo jakieś, jak ja to mówię, relaksujące filmy o, o zabijaniu. No ale teściowa czegoś takiego nie lubi. Ona woli pooglądać wiadomości, czy tam jakiś inny romantyczny, a może jakiś familijny film, więc pewnych rzeczy po prostu nie robimy, dostosowujemy się do, do teściowej po to, żeby była zadowolona i miała o nas dobre mniemanie. Pomijam tych, którzy celowo będą tam coś oglądali, aby jak najszybciej pojechała. Natomiast jak jest w naszym życiu? Kiedy do osoby właśnie podchodzimy tak, że ją widzimy, to się zmieniamy. Czy jesteśmy w stanie zmienić swoje życie, jeżeli wprowadza się do nas Duch Święty, którego nie widzimy, ale jest wciąż osobą? Pismo Święte, tak jak czytaliśmy, mówi, że Duch Święty, który jest w was i którego macie od Boga, i pisze tam dalej, i że nie należycie też do siebie samych. Kiedy Duch Święty do nas przychodzi jako osoba, my już nie należymy do, do samych siebie. My już nie możemy robić tego, co my chcemy. My się podporządkowujemy Duchowi Świętemu, temu wszystkiemu, co On właśnie e, wymaga, to, co chce, to, co mamy właśnie opisane w Słowie Bożym, ponieważ On mieszka w nas i On nami rządzi.
Nie mamy problemu z wyobrażeniem sobie Jezusa Chrystusa, ponieważ był na świecie, mieszkał, żył i, i, i był w pełni e, człowiekiem. Natomiast Duch Święty, który przychodzi, przychodzi w miejsce Jezusa. Dokładnie taki sam pocieszyciel przyjdzie. Tak mówi Słowo Boże. Czyli tak samo jak Jezus był, który był człowiekiem z rękami, nogami, z głową, z językiem, z buzią, z uszami, z tym wszystkim. Co prawda u Ducha Świętego tego nie widzimy, ale to jest dokładnie taka sama osoba. Czy my mamy tego świadomość, że to jest osoba, która w nas mieszka? Niestety bardzo dużo osób deklaruje, tak, my wierzymy w Ducha Świętego, że jest osobą. Ale jak często my tylko to mówimy, a tak naprawdę traktujemy Ducha Świętego jak moc. Z całą pewnością Duch Święty ma wielką moc, jest Bogiem, On potrafi stworzyć wszystko tak jak Bóg stworzył, ponieważ On jest Bogiem, stworzył niebo, ziemię, robi niesamowite cuda, ma wielką moc. I ta moc jest jak najbardziej nam wierzącym udzielana, oczywiście według naszej wiary i według tego, jak Duch Święty tego oczekuje i jak On decyduje. Ale my bardzo często, mówiąc o osobie Ducha Świętego, tak naprawdę chcemy tylko i wyłącznie moc Ducha Świętego. Tak, aby Duch Święty zabrał nam jakieś grzechy, abyśmy mogli chodzić, uzdrawiać, mówić językami, prorokować. To wszystko chcemy, aby też pokazać się, wyrazić. O, my mamy Ducha Świętego, ponieważ tutaj Jego moc przez nas emanuje. I tak naprawdę mówimy, Duchu Święty, Ty jesteś osobą, daj nam tą moc. A Ty weź, usiądź sobie tam w fotelu, rozgość się, odpocznij sobie, prześpij się może, chyba że może byś chciał iść tam do kogoś innego, może ktoś Ciebie bardziej potrzebuje, a nam zostaw tą e, moc. I my chcemy działać w mocy Ducha Świętego, ale nie traktujemy Ducha Świętego jak osobę. Bo to jest tak jakby z tą teściową, która przyjedzie do nas i przywiezie nam prezenty. Fajnie, że przyjedzie, przywiezie prezenty dla nas, dla dzieci, dawno nas nie widziała. No ale wie mamusia, przywiozła mamusia prezenty, dwa, trzy tygodnie jeszcze wytrzymamy, ale później, później dobrze, żeby już pojechała. Prezenty niech zostaną, ale ona żeby pojechała. Albo ewentualnie jeszcze niech przysyła nam prezenty, a sama tam wpadnie naprawdę od czasu do czasu. Niestety wierzący również bardzo często tak traktują Ducha Świętego. Fajnie, Duchu Święty, że jesteś, tutaj w nas zamieszkujesz, mamy tutaj tak fajną moc, ale słuchaj, bo my musimy zrobić to, tamto, wamto, ty sobie tam odpocznij, my tutaj tą mocą się zajmiemy, będziemy działać, my będziemy dalej chrześcijanami, a ty sobie po prostu wygodnie w fotelu odpocznij i albo przejdź się do kogoś innego, bardziej potrzebującego. Niestety, kiedy mówimy o osobie Ducha Świętego, musimy ją traktować jak osobę, jak kogoś, kogo widzimy. Musimy sobie to uzmysłowić, że chociaż tej osoby nie widzimy, to ona jest osobą i ona mieszka w nas, a my już sami do siebie nie należymy.
Bardzo często słyszę właśnie ten fragment, że jesteśmy świątynią Ducha Bożego. Ale w tym trzecim rozdziale, w siedemnastym wersecie jest dalej napisane, że jeśli ktoś niszczy świątynię Bożą, tego zniszczy Bóg, albowiem świątynia Boża jest święta, a wy nią jesteście. Jeżeli przyjęliśmy Ducha Świętego, jeżeli wołaliśmy o Ducha Świętego, aby przyszedł, to wprowadza się do nas osoba. Ta osoba się wprowadza do nas na zawsze. To ona już decyduje o naszym życiu. Pomyślmy, kiedy wołamy o Ducha Świętego i wyobraźmy sobie, nasza teściowa wprowadza się do nas już na zawsze. To ona decyduje. Nie zmienia to postaci rzeczy. Musielibyśmy się jej podporządkować. Tak samo, kiedy wołamy o Ducha Świętego jako osobę, to jej się tej osobie podporządkowujemy i ona przyjdzie z mocą, będziemy z niej korzystać, ale w pełni musimy akceptować tą osobę w naszym życiu i traktować nie jak tylko moc, nie tylko mówić, ale traktować tak jak osobę, jak gościa, gościa, który rządzi w naszym życiu. Takie krótkie rozważania, abyśmy sobie uświadomili właśnie, czy z całą pewnością wiemy, że Duch Święty jest osobą. Dobrego dnia życzę wszystkim. Zostańcie z Panem Bogiem.